Jesteśmy w Tygodniu Modlitw o Jedność Chrześcijan, a dzisiejsza niedziela jest niedzielą również wyjątkową dla nas, kwadransikowiczów. Dlaczego? Ponieważ jest to niedziela Słowa Bożego. Także w tych niezwykłych okolicznościach zapraszam Was na kwadransik ze Słowem. Cześć, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Kwadransika ze Słowem, który, tak jak powiedziałem przed chwilą, e, nagrywamy, czy już wysłuchacie tego Kwadransika w bardzo ciekawych okolicznościach. Jesteśmy w Tygodniu modli, twojej Chrześcijańskiej, a od zeszłej środy do e, środy, która jest przed nami. Świętujemy, czy tak naprawdę, może jeszcze nie świętujemy, ale e, potrzebujemy takiej przypominajki, jeszcze niestety, e, bo dlaczego niestety? Bo jesteśmy e, jeszcze w takim miejscu, w którym potrzebujemy sobie przypominać rzeczy oczywiste, e, ale mamy nadzieję, że przyjdzie taki moment, gdzie nie będziemy świętować Tygodnia Modlitw, czy przeżywać Tygodnia Modlitw o Jedność Chrześcijan raz w roku, przez tydzień, ale będziemy żyć tym, e, tą prawdą, tym. E, Braterstwem na co dzień, o to się modlimy, tak naprawdę, myślę, że to jest sens tego, co przeżywamy właśnie w kościele. A jedność nie jest łatwa. Wiemy o tym z domów, z rodzin, z różnych relacji, które mamy w życiu na co dzień. Co dopiero mówić o jedności z ludźmi, którzy są na zewnątrz, z ludźmi, którzy są zjednoczeni przez to imię i mają być zjednoczeni przez imię Chrystusa. Jest to zadanie, jest to wyzwanie, które sam Jezus w Ewangelii Jana w 17 rozdziale nam zostawia. I Kościół dzisiaj w niedzielę, w której dzielimy się tym słowem, zostawia nam też fragment słów św. Pawła z pierwszego listu do Koryntian, z pierwszego rozdziału 11-13 wersetu, które sobie za moment przeczytamy. Są to słowa o tym, co tę jedność przeszkadza budować, więc warto się z tym za moment zapoznać, co za chwilę oczywiście zrobimy. A dla tych z was, którzy byli z nami na poprzednim chwałamu w Łódzkiej Atlas Arenie, pamiętacie, że to wydarzenie było piękne, niezwykłe, wspaniałe, również dlatego, że spotkaliśmy się tam również jako bracia i siostry z różnych wyznań, różnych wspólnot chrześcijańskich. I daliśmy świadectwo temu, o co się dzisiaj modlimy: że możemy stawać razem, możemy stawać w jedności, może z trudną historią, może z trudnymi wspomnieniami, doświadczeniami, ale możemy stawać wspólnie na modlitwie i wywyższać jednego Ojca. Bo skoro mamy jednego Ojca, to nie mamy wyboru jesteśmy rodzeństwem i chciałbym pokazać wam też i, i puścić zajaweczkę całego fragmentu który tak naprawdę możecie znaleźć już na YouTubie od zeszłego piątku utwór Zjednoczeni w Duchu hymn jedności hymn tych którzy są prowadzeni przez Ducha Świętego właśnie ku jedności w wykonaniu Mateusza Ziółko jeśli jeszcze nie widzieliście całości to macie link też w opisie do tego filmiku. Ale naprawdę zachęcam Was do tego, byście przesłuchali teraz przez moment fragmentu tego utworu. który synem niego jest. I duchowi też chwała, który jednoczy nas. Po miłości wzajemnej niech rozpozna nas świat. Po miłości wzajemnej. Nie wiem jak wy, ja kiedy słuchałem tego, tej pieśni, tego hymnu, miałem ciary na plecach, bo to jest coś, co naprawdę jest niezwykłe. Wykonanie jeszcze Mateusza daje, daje po, po, po serduchu bardzo mocno. Ale przejdźmy do Słowa Bożego, które dzisiaj mówi właśnie o, o jedności. Pierwszy list do Koryntem, pierwszy rozdział, 11, trzynasty werset. Doniesiono mi bowiem, mówi święty Paweł, Doniesiono mi bowiem o was bracia moi przez ludzi Chloe, że zdarzają się między wami spory. Myślę o tym, że każdy z was mówi: Ja jestem Pawła, ja Apolosa, ja Kefasa, a ja Chrystusa. Czyż Chrystus jest podzielony? Czyż Paweł został za was ukrzyżowany? Czyż w imię Pawła zostaliście ochrzczeni? I 17. werset. Nie posłał mnie Chrystus, bym chrzcił, lecz abym głosił Ewangelię, i to nie w mądrości słowa, by nie zniweczyć Chrystusowego Krzyża. Święty Paweł mówi do ludzi wierzących, więc w pierwszych wiekach, w pierwszej gminie chrześcijańskiej, w, w gminie w Koryncie, mówi słowa, które pokazują nam, że temat sporów na tle jedności, na tle wiary, tak naprawdę zaczął się już w pierwszym Kościele, w pierwszych gminach, w pierwszych wspólnotach chrześcijańskich. Nie jest to coś, co się pojawiło w XXI wieku i nagle nie wiemy, jak sobie z tym poradzić. Temat sporów, jedności widzimy, że jest już od samego początku. Święty Paweł mówi do gminy w Koryncie usłyszałem o tym, że pojawiają się między wami spory. Usłyszałem o tym, że między wami nie ma jedności. I jedni mówią ja jestem Pawła, inni ja Polosa, ja jestem Kefasa. I myślę, że ten fragment zadaje nam bardzo ważne pytanie. Kiedy pojawiają się wśród nas spory? Kiedy pojawiają się spory? Czy to wśród niewierzących, ale też wśród wierzących, bo niestety wierzący nie są pozbawieni sporów w temacie jedności. Myślę, że dobrym dowodem na to są Facebooki, portale społecznościowe, jesteśmy wielokrotnie świadkami różnych rozmów, które niekoniecznie są budujące i niekoniecznie są jakimś wzorem do naśladowania. Kiedy pojawiają się między nami spory? Zobaczcie, co mówi Paweł, co mówi jeszcze raz ten fragment. Myślę o tym, co każdy z Was mówi. Ja jestem Paweł, ja Apollosa, ja jestem Kefasa, a ja Chrystusa. Problem pojawia się wtedy, kiedy w samym środku Kłótni, sporu, rozmowy, pojawia się nasze własne ego, kiedy pojawia się słowo ja. Ja Pawła, ja Polosa, ja Kefasa, ja Chrystusa. Kiedy stawiamy w środku naszych modlitw, spotkań, rozmów, czegokolwiek, samego siebie, kiedy stawiamy tam moje własne ego i moje własne ja, pojawiają się konflikty, bo każdy ma swoje własne ja postawione na środku. W kościele i wśród ludzi wierzących, tak jak powiedziałem przed chwilą, również zdarzają się spory, i spory zdarzają się wtedy, właśnie wtedy, kiedy na środku nie stoi Chrystus, pośrodku nie stoi Bóg, ale pośrodku stoi nasze własne ego, nasze własne ja. I jest to często poubierane w takie, wiecie, płaszczyki bardzo pobożne, bo nawet kłócąc się na tematy chrześcijańskie, dyskutując, debatując w tematach religijnych, duchowych. Można założyć płaszczyk bycia uduchowionym, płaszczyk bycia pobożnym, płaszczyk bycia człowiekiem wspólnoty, Kościoła, Chrystusa, a tak naprawdę mieć swoje własne ego w środku. I to jest, to jest myślę duży problem, bo, bo, bo często jesteśmy naprawdę nieźle opakowani w rzeczy zewnętrzne, w rzeczy światowe, w rzeczy niechrześcijańskie i sprzedajemy to jako coś chrześcijańskiego. I święty Paweł mówi tutaj o tym, że zdarzają się między z wami spory właśnie wtedy, kiedy stawiacie pośrodku swoje własne ego i swoje własne ja. Dzisiaj warto się nad tym zastanowić, jak to jest. Myślę, że w wielu e, rachunkach sumienia, które sobie zrobimy, okaże się, że każdy z nas stawia pośrodku e, w wielu konfliktach, które mamy, z których nie umiemy wyjść. Swoje własne sprawy, swoje własne myśli, swoje własne przemyślenia i swoje własne racje. I, I warto zastanowić się, czy chcemy mieć rację, za każdym razem, kiedy z kimś dyskutujemy, czy nie będzie dla nas czymś ważniejszym to, żeby mieć relacje. Ktoś kiedyś powiedział, albo masz rację, albo masz relacje. Nie zawsze chodzi o to, by mieć rację. Nie zawsze powinno chodzić nam o to, by nasze było na wierzchu. Bo to jest bardzo światowe, bardzo. Niechrześcijańskie i nie potrzebujemy chrześcijaństwa do tego, żeby się z ludźmi kłócić, nie potrzebujemy chrześcijaństwa do tego, żeby się z ludźmi spierać i żeby nasze miało być najważniejsze, nasza racja miała być ta pierwsza i ta najsłuszniejsza. W chrześcijaństwie chodzi o to, by umieć stanąć jako drugi, by umieć stanąć z boku, by umieć stanąć i usłyszeć człowieka, który do ciebie mówi, nawet jeśli jego racja jest inna niż Twoja. Święty Ignacy z Lojoli. W jednych ze swoich rad, też duchowych, mówi o tym, że zawsze powinniśmy, człowiek duchowy powinien wychodzić z założenia, że drugi człowiek chce dobrze. To była bardzo ciekawa wskazówka, kiedy kiedyś do niej dotarłem. Święty Ignacy mówi, człowiek duchowy powinien wychodzić z takiego założenia, że druga osoba, z którą rozmawia i dyskutuje, ma dobre zamiary i ma dobre intencje. A myślę, że my bardzo często, jako ludzie duchowi, robimy coś wprost odwrotnego. Wychodzimy z założenia, że druga osoba ma złe intencje. Wychodzimy z założenia, że druga osoba chce źle, że nie chce dobrze, że chce zrobić coś wbrew nam i chce zrobić nam krzywdę. I ja myślę sobie o sporach, które miałem, rozmowach trudnych, które miałem w zeszłym tygodniu nawet. I, i widzę, że kluczem do tego, żeby nie być w sporze, żeby, żeby jednak zachowywać się jak chrześcijanie, jest to, by spróbować zrozumieć drugą stronę. By spróbować zrozumieć jej kontekst myślenia, jej kontekst, może historii życia, doświadczenia, które ma, które może być zupełnie inne od mojego. I, I myślę, że wygrywamy za każdym razem nie wtedy, kiedy mamy rację, bo ten świat tak wygrywa. Kiedy idziesz do sądu, kiedy idziesz wspierać się z innymi, kiedy są ludzie niewierzący, wygrywają wtedy, kiedy mają rację. Chrześcijanin nie wygrywa wtedy, kiedy ma rację. Chrześcijanin wygrywa wtedy, kiedy kocha. Nawet jeśli okazuje się, że coś się dzieje niezgodnie z tym, jak sobie zaplanował i jak jego wersja wydarzeń przebiega, to jest naprawdę ważne. To jest to, co mówi dzisiaj do nas święty Paweł. To jest to, co dzisiaj mówi do nas słowo Boże. Czyż Chrystus jest podzielony? Czyż Paweł został za Was ukrzyżowany? Czyż tak naprawdę chodzi o Pawła, o Sylasa, o Apollosa? Chodzi o Chrystusa. Czy chodzi o człowieka? Nie chodzi o człowieka. Chodzi o to, by postawić na środku Chrystusa. W liście do Filipian czytamy o tym, jak Jezus wygrał właśnie tym, że uniżył się, mimo że miał sposobność przyjść jako Bóg, w pełni Bóg, w pełni człowiek i rządzić i królować. On przyszedł jako ten, który jest uniżony. I my wygrywamy wtedy, kiedy naśladujemy Chrystusa. My wygrywamy wtedy, kiedy, kiedy postępujemy tak jak On. I to jest droga, którą dzisiaj Pan Bóg nam pokazuje. Byliśmy niedawno na Mauritiusie, zresztą wiecie, bo też nagrywaliśmy się, byliśmy lekko spieczeni, przypieczeni i widzieliście, jak, jak przeżywaliśmy te dni, o których tam mówiliśmy. I tam też mieliśmy niezwykłą naprawdę możliwość, żeby spotkać się z ludźmi z różnych wyznań chrześcijańskich. Pojechaliśmy też tam pojechałem tam z Ojcem Marcinem, który jest we wspólnocie Szemę, która no w swoim jednym z założeń głównych ma budowanie jedności chrześcijan. I spotkaliśmy się tam z chrześcijanami różnych wyznań. Spotkaliśmy się tam z chrześcijanami. Z różnych miejsc, z różnych tradycji chrześcijańskich, co było bardzo też ciekawym doświadczeniem, bo jednak rozmawiać z chrześcijanami innych wyznań, innych tradycji o Wieczerzy Pańskiej, o Eucharystii, o Chście, o rzeczach, które powinny nas łączyć, a często nas, nas gdzieś rozdzierają na kawałki. Było czymś ciekawym, ale było to coś naprawdę pięknego, kiedy mogliśmy się nawzajem usłyszeć, kiedy byliśmy tam na dwóch nabożeństwach, na których głosiliśmy słowo jako katolicy, jako ksiądz, jako świecki. I oni później podziękowali nam, powiedzieli: Dziękujemy, że, że przyjechaliście tutaj dać nam Chrystusa, modlić się z nami, a nie nas indoktrynować, a nie przekabacać nas na inną stronę. Pojawiły się łzy wzruszenia podczas modlitwy, to były łzy takiego dotknięcia naprawdę przez Pana. To było, to było coś niezwykłego, czego tam doświadczaliśmy, ale nie doświadczylibyśmy tego, gdyby w naszych sercach była chęć, a my Wam teraz pokażemy, co wiemy jako katolicy, a my Wam teraz wyłożymy naszą teologię. To często wygląda jak dobro, a jest. Złem przykrytym, przykrytym jakąś pobożną, pobożną pobożnym obrusikiem. Tak naprawdę, kiedy przychodzimy do drugiego człowieka, może się pojawić taka pokusa, nawet do drugiego brata, który jest chrześcijaninem, że ja mu teraz rąbnę tak prawdę między oczy, prawdę rozumianą w moim rozumowaniu, że on się nie pozbiera. I zrobię to w imię miłości, bo przecież mówię nieprawdę, to miłość. To jest pycha, i to jest często. Powód, dla którego nie umiemy się spotkać, nie umiemy się spotkać z innymi chrześcijanami. Leciałem w samolocie i rozmawiałem z człowiekiem, który był w ogóle niewierzący, nie był chrześcijaninem. I przez to, że go nie chciałem nawracać, i przez to, że nie chciałem rąbać go po głowie moimi prawdami wiary i, i moją teologią, powiedział: Nigdy nie miałem takiej rozmowy z żadnym człowiekiem yy, chrześcijaninem, bo zawsze kończyło się na kłótnie, a z tobą można było pogadać. Ja się za niego pomodliłem, przekazałem mu słowo prorocze na pokładzie samolotu. I to było coś dla niego, i muszę wszystkim opowiedzieć o tym spotkaniu, kiedy dojadę do moich przyjaciół. To jest możliwe, kiedy nie stawiasz się wyżej od drugiego człowieka, kiedy nie stawiasz się ponad kimś. I, i poszliśmy też w końcu na Mauritiusie do, do, do tych najuboższych, najbiedniejszych. To było coś niezwykłego, chcę wam powiedzieć, bo yy, modliliśmy się za parafian tamtejszych, yy, którzy są katolikami, bardzo biednymi ludźmi, żyjącymi naprawdę w trudnych warunkach. I pamiętam pierwszą modlitwę, kiedy miałem słowo poznania, powiedziałem, że wierzę, że jest tu ktoś, kto ma problem z żołądkiem, i kobieta nagle powiedziała, ja mam problem z żołądkiem. Zaczęliśmy się modlić, poczuła gorąco w swoim żołądku. Mówiła, jest jeszcze ktoś, komu, komu Pan Bóg chce uzdrowić słuch? I ta kobieta mówi, ja mam niedosłuch. Zaczęliśmy się modlić za nią. Ta kobieta była poruszona, i to ona była tą kobietą, która oprowadzała nas z domu do domu, z domu do domu. Zbieraliśmy się tam, co było ciekawe, całe rodziny przychodziły, by się z nami modlić. I to, co mnie poruszyło, to to, jak moc Boża działała wśród najuboższych. Chodziliśmy od domu do domu i w każdym domu Bóg uzdrawiał, zabierał dolegliwości. To działo się tak. W każdym domu mieliśmy kilka świadectw. Nie zdążyliśmy się nawet spiąć, żeby się pomodlić. A pytaliśmy, gdzie jest ból? nie ma nie ma tego bólu nie ma tych dolegliwości to się działo bardzo szybko kiedy poszliśmy do tych najbiedniejszych kiedy poszliśmy do tych którzy żyją praktycznie na ulicy albo w warunkach które są naprawdę słabe ewangelia niesie wielką moc, kiedy, kiedy jest posłana naprawdę na glebę, na serca, które są otwarte, które są zdesperowane, które są głodne. Szliśmy do katolików, ale szliśmy też do niewierzących, szliśmy do różnych wyznań, do, do, do ludzi, którzy żyją na, na ulicach, gdzieś na których co chwilę są jakieś buddyjskie kapliczki. Chrystus swoją miłością rozlewał się naprawdę szeroko i chcę Wam powiedzieć, to było niezwykłe doświadczenie. Pamiętam, jak wyszliśmy z jednego domu, szliśmy do drugiego, a mnie nagle zaczęło boleć kolano i myślę sobie, Ciekawe, czy Duch Święty mi to pokazuje, czy po prostu krzywo kucnąłem w poprzednim, w poprzednim domu. I nagle jedna z pierwszych osób, które przyszły, to jest, była młoda dziewczyna, i powiedzieli, ona ma pro, bardzo poważny problem z kolanem: ledwo chodzi i ma jakieś zgrubienie. Pomodliliśmy się bardzo prosto. Niech w imię Jezusa przyjdzie uzdrowienie do tego kolana, i ta młoda dziewczyna doświadczyła uzdrowienia w bardzo prosty sposób: wszyscy byli w szoku, otwierali oczy szeroko, buzie szeroko, bo widzieli, że Chrystus to zrobił w moment. To było naprawdę niezwykłe wylanie Bożej łaski. To mnie tak bardzo poruszyło, że łaska Boża rozlewa się wśród najuboższych tak mocno. Ale wspólnym mianownikiem tego wszystkiego, jedności chrześcijan, głoszenia Ewangelii do niewierzących, do ludzi żyjących w, w ubóstwie, jest to, że potrzebujesz uniżyć się do tych ludzi albo potrzebujesz spotkać się z nimi w ich poziomie, też rozumienia, myślenia, w byciu człowiekiem. I to otwiera drzwi. Na Ewangelię, to otwiera drzwi na to, co mamy wspólne, a z każdym człowiekiem mamy coś wspólnego. To jest coś, co, co mnie bardzo poruszyło w naszym, ostatnim, w naszym ostatnim pobycie, też właśnie na Mauritiusie, I, i chcę Wam powiedzieć, że kiedyś rozmawiałem z Karolem Sobczykiem, moim dobrym przyjacielem ze wspólnoty Głos na pustyni. I on bardzo lubi studiować różne przebudzenia, poruszenia duchowe, które się działy też w ostatnich wiekach. I mówi, Wiesz, Marcin, wspólnym mianownikiem tych wszystkich poruszeń Ducha Świętego była jedność: że gdzieś na którymś etapie wylania Ducha Świętego pojawiała się wspólna modlitwa, wspólne uniżenie, pojawiało się takie wspólne doświadczenie spotkania ze sobą samym, spotkania z drugim człowiekiem. I, I to jest coś, myślę, co jest takim lądowiskiem dla mocy Bożej, lądowiskiem dla działania Ducha Świętego. To jest właśnie jedność. I chcę Was też dzisiaj e, zachęcić do czegoś. Zacząłem mówić o Karolu i o jego niezwykłej wspólnocie: Głos na pustyni, która od lat dźwiga, brzemie, i ciężar jedności w kościele. Co w Polsce nie jest łatwe, jest bardzo dużo takiej pychy międzydenominacyjnej. Jedni uważają się za ważniejszych od drugich, i myślę, że i w Kościele katolickim naszym, i w innych kościołach ewangelickich wspólnotach. Takiej pychy można znaleźć sporo, ale Chrystus znajduje swoich ludzi, którzy chcą budować jedność z jednej i z drugiej strony. I myślę, że wspólnota Głos na Pustyni, wspólnota Karola Sobczyka i Karol w ogóle jako osoba niosą to brzemię od lat, za co naprawdę należą im się wielkie wyrazy wdzięczności, bo to jest, jak to często nazywam, niepopularne marzenie Pana Boga, jedność. O którą Chrystus dzisiaj zabiega przez, przez ludzi, którzy mają serce złamane dla jedności. I chciałbym Was dzisiaj poprosić też o wsparcie dla Głosu na pustyni. To jest wspólnota, która zaczęła budować się w nowym miejscu. Myślę, robią bardzo proroczy gest, bardzo nowatorski, jak na Polskę. Chcą spotykać się w nowym miejscu. Poprzednie miejsce zostało też zalane, pojawiły się różne problemy i chcą przejść do nowego miejsca, otworzyć nowe miejsce, w którym będą się spotykali. W którym będą mogli być, modlić się, zapraszać gości, budować dzieło jedności, włączności z Kościołem, włączności też ze swoim opiekunem duchowym, też ojcem, ojcem Mariuszem, który jest asystentem też fundacji, ojcem Mariuszem Orczykowskim. Więc w tej jedności z Kościołem chcą budować jedność szerzej, jedność chrześcijan, jedność, którą Pan Bóg zlecił im do budowania. Mają tą niezwykłą misję i chciałbym Was poprosić, bo, bo o takie wsparcie, bo zbierają pieniążki na to, żeby ten remont dokończyć na tyle, aby można było zacząć się tam modlić, aby można było zacząć się tam spotykać. Bez wspólnych sił będzie ciężko to zrobić, bo są to duże pieniądze, ale brakuje im jeszcze tak naprawdę około 150-160 tysięcy, jeśli dobrze pamiętam, żeby wejść tam, zacząć działać i żeby naprawdę robić już rzeczy dla Królestwa Bożego. Na takim poziomie i na, taki, na taką skalę, na jaką naprawdę Bóg zasługuje, aby, aby rzeczy się działy. Więc chcę Was do tego zachęcić, zaprosić. Ja również chcę wesprzeć moich przyjaciół z Głosu na pustyni Karola Sobczyka, właśnie. W tej, w tej budowie, w tej zbiórce, i jeśli czujecie w sercu, że jedność chrześcijan jest czymś, co Bóg włożył też w wasze serce i chcecie pobłogosławić miejsca, które naprawdę o to dbają, to Karol i Głos na pustyni są naprawdę dobrymi miejscami, żeby. Są dobrym miejscem i właściwą osobą jest Karol na właściwym miejscu, żeby, żeby naprawdę w to zainwestować. Więc w opisie znajdziecie też numer konta, znajdziecie możliwość do wsparcia też tego dzieła. Tej niezwykłej misji, którą Karol i Głos na pustyni niosą od wielu lat. I za to Wam bardzo serdecznie będę dziękował, i już Wam jestem wdzięczny. Zapraszam Was też na wspólne rekolekcje już w lutym. Na tabor będziemy się widzieć z ojcem Tomaszem Nowakiem, Dominikaninem, znacie go pewnie bardzo dobrze. Spędzimy trzy dni od piątku do niedzieli w Rzeszowie. Także w opisie dokładna data, kiedy się widzimy na tych rekolekcjach i już niedługo puszczę Wam informacje, gdzie widzimy się w ogóle w lutym, bo w styczniu będziemy widzieć się w Bielsku Białej 28 sierpnia 28 stycznia u Salwatorianów. Także zapraszam Was tam bardzo, bardzo serdecznie. To tyle z informacji i modlimy się, Panie, o to, by to dzieło jedności wzrastało, byśmy stawali się ludźmi jedności, tymi, którzy walczą o jedność, tymi, którzy reprezentują. Króla reprezentują jedność, która jest w tobie Panie na ziemi. Oto Cię prosimy Duchu Święty, czyń w nas jedno i czyń nas tymi, którzy będą przyprowadzali innych do Chrystusa, i będą przyprowadzali ich przez uniżenie, przez pokój i przez miłość. Niech skończą się walki, niech skończą się bitwy i niech przyjdzie jedność, która jest. Twoim marzeniem i Twoim pragnieniem, Panie. O to się modlimy i o to wołamy w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Niech tak się stanie. Pozdrawiam Was serdecznie i do szybkiego zobaczenia.